Cześć, z tej strony Batman. Dzisiaj, tak jak sobie życzyliście, będzie 5 ciekawostek o Galajusie. Zapraszam do oglądania. 1. Łukasz, czyli Galajus, kocha słuchać blendy, ale nigdy nie daje ich na live'a, bo totalnie tam nie pasują. 2. Galajus nienawidzi, gdy ktoś daje mu na cokolwiek taryfę ulgową. Nigdy nie chce od nikogo współczucia. Nawet film o jego ręce miał na celu zmotywować osoby, które porzucają swoje marzenia każdego dnia tylko dlatego, że czują się zbyt słabe. Link do tego materiału znajdziecie w opisie. 3. Łukasz na YouTube jest całkiem inną osobą niż w rzeczywistości. Coś w formie dwóch masek, które zakłada na przemian. Tak jak lubi odpierdalać na odcinkach i live'ach, tak w rzeczywistości jest bardzo poważny. Nie lubi dużo rozmawiać i nienawidzi rozmowy o przysłowiowej pogodzie. Wiele osób może w to nawet nie wierzyć, ale dla Gala YouTube to miejsce, gdzie może pokazać inną, dla wielu kontrowersyjną stronę, gdzie robi z siebie idiotę. 4. Gal zamierza założyć nowy kanał, na którym nie będzie na pewno gier i nikt z widzów się od niego o nim nie dowie. Główny kanał na tym nie ucierpi, tamten będzie jedynie dodatkowym zajęciem. Aktualnie szuka inspiracji, może ktoś z widzów pomoże. 5. Gal ustawił film z Sylwestra na prywatny, bo stwierdził, że ostro przegiął, ale ja wam go puszczę.
Ciebie czekać, wracaj do tego PD!
Hello, nowy rok!
Wracaj! O, hello! Happy New Year! Tak jest!
No i gramy dalej.
Dobra panowie, ja jestem, nie ma opierdalania się! Napierdalaj kurwa tego Lugusa! W końcu musimy mieć ten drop, rozumiesz? Ile można?
A ja sobie pójdę w przebywanie.
Dobra, koniec.
To koniec ciekawostek o Galajusie. Kto ma być następny? Jak zwykle pisz w komentarzu. Dodam również, że bardzo ładnie wczoraj wbiliście 100 łapek w zaledwie godzinę. Dlatego dziś podbijam stawkę do 150 łapek. Trzymajcie się. Cześć.